Do dziwnych projektów kulinarnych lub innych, które mają nam ułatwiać życie, raczej już przywykliśmy. A co powiecie o projektach IT typu Open Source? Chcecie wiedzieć, jakie są najdziwniejsze projekty związane z IT, inżynierią komputerową lub nowoczesnymi technologiami, które można znaleźć? Nie jest to popularny temat, ale jakże ciekawy. Projekty typu Open Source nie są zawsze tworzone w jednakowy sposób. To cenne technologie, których zadaniem jest rozwiązywanie wielu, często bardzo złożonych problemów. Piękno projektów open source tkwi w kreatywnej, opartej współpracy społeczności, która je napędza. Czasami jednak programiści i opiekunowie takich projektów chcą po prostu dobrze się bawić. To nieprawda, że informatycy nie mają poczucia humoru, w końcu to oni wymyślili wow. Mamy dla Was 6 dziwnych, jeśli nie najdziwniejszych projektów z branży IT, które ujrzały światło dzienne. Gotowi?
Hasta la vista, baby.
Chyba wszyscy wiedzą, czyje to słowa. Oczywiście jedynego i niepowtarzalnego Terminatora, albo raczej Arnolda Schwarzeneggera. Technologia rozwiązała niektóre z największych problemów naszych czasów, ale Arnold C. odważnie idzie tam, gdzie żadna technologia nie dotarła wcześniej, odkrywając prawdziwą semantykę kryjącą się za jednowierszowymi zdaniami wypowiadanymi przez kultowe postacie Arnolda Schwarzeneggera. Arnold C. to język programowania open source, który wykorzystuje informatykę do odkrywania nowych znaczeń z ponadczasowych powiedzeń Schwarzeneggera, takich jak
Hasta la vista, baby.
Arnold C. może nawet zastąpić zwykłe słowa kluczowe i operatory frazami, które prawdopodobnie zostaną wypowiedziane przez samego Terminatora.
Mamy tutaj fanów krów? Jeśli tak, to mamy coś dla Was. Z pewnością znacie siedmiobitowy system kodowania znaków ASCII, jeśli jesteście fanami zagadnień IT. Jedno z drugim można doskonale połączyć. Istnieje projekt IT, który łączy urocze krowy zapisane w ASCII z dostarczaniem wiadomości. Wszystko dzięki Cowsay. To program z otwartym kodem źródłowym, który pozwala na przesyłanie wiadomości za pośrednictwem mówiących zwierząt. Oprócz krowy można też napisać inne zwierzęta, chociażby pingwinka. Pozostając w temacie zwierząt, kogo nie bawią śmieszne zdjęcia kotów, niech pierwszy wyłączy nasz podcast. Lolcat to fenomen internetowy polegający na prezentowaniu zdjęcia puchatego, albo zdenerwowanego, albo zmartwionego domowego kota w zestawieniu ze specyficznym kocim tekstem. Jakim? Ano takim, który zapisany jest kompletnie niepoprawną lub łamaną angielszczyzną, czyli mową keytech. Okej, w uwielbieniu do kocich memów nie ma nic dziwnego, ale co powiecie na to, że istnieje projekt LOLCat Bible Translation Project? To strona internetowa, na której w języku lolcat napisana jest Biblia. Co jeszcze warto wiedzieć? Język wykorzystywany w lolcatach był inspiracją dla ezoterycznego języka programowania LOLcode. Dostrzegając w internecie obrazek smakowitego jedzenia, chciałoby się je zjeść, prawda? Od tego jest I'm to Recipe. Dziwny, ale jakże pyszny projekt IT. Dzięki niemu można przekonwertować każdy obrazek jedzenia w przepis, który można faktycznie przygotować w swojej kuchni. Koniec ze ślinieniem się do grafiki, czas spróbować, jak rzeczywiście smakuje dane jedzonko. Aż ciekawi jesteśmy, co jako pierwsze byście chcieli upichcić. Na koniec zostawiliśmy dla Was perełkę.
Popełnianie błędów jest rzeczą ludzką, ale czasem niektóre z nich mogą srogo kosztować, zwłaszcza jeśli korzystacie z wiersza poleceń lub tworzycie swój własny program. Jeśli chcecie nauczyć się unikania błędów, skorzystajcie z Bash Insulter. Wpisując nieprawidłową komendę, w odpowiedzi otrzymujemy zabawne lub obraźliwe słowa. Na jakie budujące hasła możemy liczyć? Zarówno delikatne, mówiące, że po prostu wykonaliśmy coś źle, jak i takie, które sugerują, że czas odpocząć, na przykład go outside. Możemy też liczyć na to, że komputer zacznie zwracać się do nas po niemiecku, dowiemy się, że jesteśmy głupi, albo if ignorance is bliss, you must be the happiest person on earth. Jeśli chcecie poznać wszystkie możliwości tego open source'a, Bash Insulter stoi otworem. Znacie inne projekty IT, które są zaskakująco dziwne? Jeśli tak, to koniecznie dajcie nam o nich znać. Z chęcią poznamy je bliżej. Dziękujemy za uwagę i mamy nadzieję, że dowiedzieliście się dziś czegoś nowego. Do usłyszenia w kolejnym podcaście.